Dzień dobry. 26 luty 2019 roku. Już widzimy na horyzoncie przepiękne słońce. No i oczywiście debili walczących z globalnym ociepleniem. Oni tak twierdzą. Na zewnątrz jeden stopień z przełamaniem zera, czyli jest zerowa temperatura. Oni walczą z globalnym ociepleniem. Unijni idioci dyrektywy zrobili, że będą walczyć na polecenie Rothschildów, bo oni muszą kapusty natrzepać jeszcze więcej, bo banki do nich należą. Także jeszcze więcej chcą kapusty i wprowadzą nam NWO, nowy porządek świata. Będą robić to, co chcą. Oni. Wesoła rodzinka. Nomen omen z Niemiec. Proszę spojrzeć, wyścigi. Który będzie prędzej. Który będzie prędzej i wyżej. No, także widzimy, co tutaj się wyrabia. Przyjemnego dnia życzę.